Cześć, to ponownie ja. Okazuje się, że skończenie tamtego wideo było dobrą decyzją, zostało 6 sekund, także gdybyśmy skończyli 10 sekund dłużej, 10 sekund później już byśmy tego nagrania nie mieli, ono by się nie zmieściło na YouTube'a. Wracając do tematu. Chodzi o to, żeby mieć dużą stopę zwrotu. Im wyższą, tym lepszą. Oczywiście są inne parametry, tak? Czyli krzywa kapitału, obsunięcia, regularność osiągania stopy zwrotu. Natomiast o naszym ostatecznym wyniku decyduje średnia stopa zwrotu. Spróbujmy w takim razie podnieść o 50% poszczególne parametry. Podniesienie kapitału początkowego 3400 to już bodajże robiliśmy, dlatego też możemy tutaj zmienić. Podniesienie dopłaty miesięcznej o 50%, tak, czyli na 450 zł. Jak widzimy 4400. Jest to już istotna zmiana, czyli dopłacając więcej, im więcej dopłacamy, tym ta nasza stopa zwrotu jest, przepraszam, nie stopa zwrotu, ale kwota końcowa jest lepsza. Natomiast clue całego tematu jest podnoszenie stopy zwrotu. 3 miliony 100 tysięcy, podniesienie stopy zwrotu o 50% do 15% daje nam 15,5 miliona, czyli kilkukrotny wzrost kapitału końcowego. Niektórzy podnoszą właśnie, że po co na giełdę, niektórzy się nie znają, nie chcą ryzykować, nie widzą w tym sensu. To pokazuje, że nie do końca zdają sobie sprawę, po co inwestorzy szukają wyższej stopy zwrotu. Podniesienie stopy zwrotu jest praktycznie fundamentem sukcesu, jeśli chodzi o pomnażanie pieniędzy. Chciałbym pokazać jeszcze kolejną rzecz, czyli w jaki sposób to podniesienie kwoty, jaki ma wpływ. Tak? Mamy 3 miliony 134, zmiana o 1% daje nam zmianę o prawie milion. Natomiast zmiana stopy zwrotu powiedzmy z 15, przepraszam, z 15 na 16%, tak? Mamy 15 400, na 16 mamy 21, czyli zmiana z 10 na 11 daje nam milion, natomiast zmiana z 15 na 16 daje nam ponad 6 milionów, jeśli dobrze pamiętam tej różnicy. Dlatego też warto zmieniać, tak? Ja oczywiście wszystkim bym życzył jak najwyższej stopy zwrotu, natomiast ta stopa zwrotu no zależy od nas. Im ona jest wyższa, tym każda kolejna zmiana w górę poprawia nasz stan posiadania w końcowym okresie inwestycji. Dlatego też chciałbym zachęcić, tak? Zachęcić wszystkich, żeby nie przestawali czy nie zniechęcali się. Inwestowanie jest z natury rzeczy zabawą długoterminową. Ten kalkulator pokazuje siłę procentu składanego, tak? Jeśli ktoś jest wzrokowcem, woli obejrzeć wykres, oczywiście dysponujemy również wykresem.
To jest wykres naszego kapitału. Jakieś takie krótkie konkluzje, tak? Czyli pierwsze 2 miliony osiąga się po 314 miesiącach. Już nie wchodźmy w to, ile to jest lat, w każdym razie jest to grubo po 20 latach inwestowania, ale procent składany daje nam to, że każde kolejne 2 miliony są osiągane w relatywnie krótszym czasie, tak? Czyli tu mamy 459 miesiąc, to już mamy 471, czyli 2 miliony są zarabiane w końcowym okresie inwestycji w 20 miesięcy, natomiast pierwsze 2 miliony to jest 315 miesięcy. Po to się w to bawimy, żeby zarabiać i zarabianie najfajniejsze jest na końcu. Ta krzywa dokładnie to pokazuje. Stąd też nie zniechęcajcie się, pracujcie nad sobą, nad swoimi inwestycjami, gdyż w długim terminie to może wypalić. W długim terminie godziny spędzone na nauce, skutkujące podniesioną stopą zwrotu, naprawdę pozwalają nie tylko mieć super kapitał, ale również dobre, dobre życie pod koniec. Pobawmy się w krótką jeszcze zabawę, czyli życie rentiera, po jakim czasie osiągniemy w miarę zadowalające zyski miesięczne. Pamiętamy, że co miesiąc wypracowują nam się jakieś odsetki, jakieś zyski. 240 załóżmy. 240 już mamy 10, czyli po 20 latach mamy już jakieś niecałe 10 tysięcy, 9 tysięcy miesięcznie. Czy to jest dużo, czy mało? Czy z tego będzie można żyć? Trzeba by było zrobić tutaj to uwzględnienie inflacji, zobaczyć, jakby to wyglądało w dzisiejszych cenach. Natomiast myślę, że już w tym okresie życie rentiera byłoby możliwe. Tak? Z każdym kolejnym miesiącem odsetki przyrastają coraz szybciej. W końcowym okresie widzimy prawie 200 tysięcy miesięcznie zysków z zainwestowanego kapitału. Jest to bardzo fajna perspektywa. Dlatego też ja się tym zajmuję. Dlatego też warto właśnie nie troszczyć się o kapitał początkowy. Dopłata miesięczna też nie jest tak istotna, aczkolwiek jest bardzo istotna. Nie inflacja dopłaty, ale stopa zwrotu, to ona decyduje, tak? Zaczynając nawet od złotóweczki, w okresie końcowym mamy 11 milionów. To stopa zwrotu rządzi wszystkim. Ok, dziękuję na dziś. Mam nadzieję, że to, co chciałem Wam przekazać, przekazałem. Jeśli macie jakieś uwagi, zapraszam pod wpisem. Do zobaczenia.